Cześć, witam Was. Nazywam się Filip Musioł. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda cały dzień pracy serwisanta. Mamy do zrobienia serwis pompy, klimatyzacji i fotowoltaiki, także zapraszam Was. Dzisiaj znajdujemy się w Rybniku. Instalację, którą tutaj widzimy, jest to instalacja naziemna o mocy sześć przecinek czterdzieści osiem kilowata. Tutaj pan jeszcze ma z tyłu klimatyzację i także zrobimy przegląd tamtej instalacji. Pan inwestor przygotował nam już całą dokumentację, co jest dosyć istotne podczas każdego z przeglądów, dlatego że mamy tutaj dane na temat instalacji, co było wykonywane wcześniej, chyba że to jest pierwszy tego typu przegląd. Natomiast jeżeli to są kolejne, no to my jesteśmy sobie w stanie w tej dokumentacji podejrzeć, czy były już wcześniej jakieś problemy, po to jest ta dokumentacja. Inwestor w związku z tym, że polecił naszą firmę, otrzymał voucher, który uprawnia do wykonania bezpłatnie przeglądu instalacji i tak też tutaj zrobimy. Jeżeli jesteście zainteresowani montażem pompy ciepła przez naszą firmę albo serwisem, to w opisie znajdziecie formularz bezpłatnej wyceny, z którego warto skorzystać. Przegląd będzie wyglądał w ten sposób, że sprawdzimy sobie najpierw stan zacisków w jednej i w drugiej skrzynce. Wykonamy pomiar rezystancji izolacji, żeby sprawdzić, czy ta izolacja od zeszłego roku zdegradowała się cokolwiek. Także to wyjdzie też w wyniku tego badania. Zrobimy sobie pomiar napięć, a następnie przejdziemy do oględzin paneli. Sprawdzimy sobie połączenia pod spodem. Tutaj mamy komfortową sytuację, bo tak jak widać, wszystkie przewody są poprowadzone pod spodem, więc jest do nich dostęp. Właśnie wykonałem pomiar napięć. Sprawdzamy zazwyczaj, czy, czy nie ma jakiegokolwiek problemu z napięciami, bo niestety często zdarza się, że napięcia są zbyt wysokie i wtedy trzeba reagować, składać jakieś pisma do Tauronu, w jakikolwiek sposób zainterweniować, dlatego że nie będziemy mieli wtedy produkcji. W trakcie pracy instalacji może zdarzyć się sytuacja, że przez nawet nagrzewanie przewodów, potem ich ochładzanie, mogą się poluzować troszeczkę styki, dlatego zawsze sprawdzamy sobie i kontrolujemy te zaciski i to mam właśnie zamiar też teraz zrobić, po prostu dokręcając je i sprawdzając, upewniając się, czy, czy aby na pewno przewody nie są luźne. Podczas wykonywania przeglądu zwracamy również uwagę na ograniczniki przepięć. Jeżeli kolor, który się tutaj znajduje w okienku, jest zielony, jest w porządku w takim układzie, nie wystąpiło żadne przepięcie. Natomiast kolor czerwony może oznaczać, że już jakieś takie zdarzenie nastąpiło i problem pojawia się wtedy, kiedy ponownie tego typu przepięcie by miało miejsce, dlatego że od razu y, może się okazać, że falownik ucierpi i przejdzie te przepięcie bezpośrednio w tą stronę i tyle. Należy po prostu sobie zwrócić na to uwagę i mogą to sobie również Państwo sprawdzić u siebie w skrzynkach. Pomiary mamy zakończone. Wyszło wszystko prawidłowo, też nic dziwnego, jeżeli instalacja jest dosyć nowa. E, także w tej sekcji mamy już wszystko zrobione. Teraz możemy się przejść i sobie zobaczyć, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o panele. Ważne jest też, żeby klient sam zdawał sobie sprawę z tego, że istotne jest, żeby panele jednak utrzymać w jakiejś takiej kondycji, jeżeli chodzi o zabrudzenia. To akurat u Pana jest świetny przykład na to, jak panele powinny wyglądać, dlatego że Pan sobie okresowo co jakiś czas podczas podlewania kwiatków za pomocą węża ogrodowego spłukuje te panele. W związku z tym jakieś pyłki, tego typu rzeczy, nie osadza się to na panelach i jest to istotne, żeby klient po prostu sobie pamiętał o tym, że nawet w jego własnym interesie jest, żeby zachowały się po prostu czyste panele. Przeszliśmy teraz płynnie i sprawnie do serwisowania klimatyzacji, o której wcześniej wspominałem. Pierwszym krokiem, który tutaj mamy do wykonania przy jednostce wewnętrznej, istotne jest, żebyśmy wyczyścili filtry, dlatego że oddychamy potem tym powietrzem, które cyrkuluje tutaj i to właśnie idziemy teraz zrobić. Sprawdziliśmy w tym momencie filtry, wyczyściliśmy je, także są założone z powrotem. Poproszę też klienta, żeby przez około pół dnia, może nawet cały dzień, klimatyzacja choćby na wolnych obrotach sobie pracowała, żeby można było wywietrzyć resztki wody, które tutaj zostaną. Sprawdzane są również połączenia kielichowe, czy aby na pewno są szczelne, czy czynnik nie wypływa. I teraz będziemy mogli przejść sobie na jednostkę zewnętrzną i tam dokonać reszty, reszty serwisu i przeglądu. Jesteśmy teraz przy jednostce zewnętrznej i tutaj wykonamy sobie pomiary napięć. E, oprócz tego e, sprawdzimy sobie również szczelność przewodów freonowych, e, czy nie, wy, czy nie wycieka właśnie jakiś czynnik. Dość podobna zasada jak w przypadku jednostki wewnętrznej, należy to po prostu sprawdzić. Przeskoczyliśmy dosyć płynnie na następną budowę. Tutaj będziemy wykonywać tylko przegląd instalacji fotowoltaicznej. Sprawdzimy sobie te same rzeczy, które były chwilkę wcześniej. Tutaj instalacja ma moc sześć przecinek cztery kilowata. Jest zbudowana z falownika Sofar. Jest to jeden z z bardziej popularnych falowników, z którymi tak naprawdę jest najmniej problemów i, i dość bezawaryjny jest to system. Sprawdzimy sobie w takim układzie rezystancji izolacji, czyli kondycję tych przewodów, które tutaj są zamontowane, jeżeli chodzi o stronę od paneli, czyli strona D C, i prąd zmienny, czyli A C od strony instalacji. I w zasadzie po sprawdzeniu również parametrów napięć i ogólnej kondycji falownika pojedziemy sobie na kolejną instalację. Tam jest z kolei do, do wykonania przegląd pompy ciepła i to będzie wszystko na dzisiaj. Teraz zrobimy sobie trzeci i ostatni y, serwis na dzisiaj i to będzie pompa ciepła. Dosyć sporo pracy przed nami, dlatego że musimy oczyścić filtry, y, przyjrzeć się separatorowi. Sprawdzimy też anodę, która jest tutaj, jak, jaka jest jej kondycja, czy coś się przez rok zmieniło. A potem o reszcie opowiem jeszcze może w trakcie i zakończymy temat. Sprawdzamy sobie teraz napięcia, czy są prawidłowe. Tutaj mam miernik. Generalnie są w okolicach dwustu trzydziestu voltów, więc jest wszystko w porządku. Ale należy to każde, każ-, za każdym razem sprawdzić. Sprawdzamy sobie też napięcia międzyfazowe, czy wszystko jest w porządku, czy żadna faza się nie straciła. Generalnie w pompie są zabezpieczenia różnicowo-prądowe ym, i też działają. I tak ma być. <laughs> Z każdego przeglądu klient będzie miał do wglądu protokół wszystkie rzeczy, które zostały sprawdzone. Robimy też właśnie pomiary, jeżeli chodzi o napięcia, to co właśnie teraz przed chwilą zrobiłem. W porządku, napięcia są ok. Zamkniemy sobie tylko tą blachę, żeby nie uszkodzić głowy. I teraz następnym punktem będzie sprawdzenie wszystkich filtrów po kolei, łącznie z separatorem zanieczyszczeń i to też pokażemy. Więc tak, zawory mamy pozamykane. Teraz próbujemy się dostać do filtra. Standardowo wyleci trochę wody i to jest właśnie siatka, która stanowi filtr i od razu widać zanieczyszczenie. I w zasadzie po to robi się te przeglądy, żeby przyjrzeć się tym filtrom, jak sytuacja wygląda. Także teraz to oczyścimy i będzie można założyć to z powrotem. Tutaj zostaje standardowo trochę wody, ale ona odparowuje, więc nie ma z tym problemu. Filtr, jak widzicie, jest już opłukany. Tego nie pokazywaliśmy, bo dosyć nudne, ale teraz go sobie z powrotem oczyszczony wrzucamy i zobaczymy, co będzie za rok. Za pomocą właśnie tego śmiesznego młotka rozkręcamy filtr i to jest kolejne, tu troszeczkę wody ma prawo wylecieć. Czysty filtr ląduje teraz z powrotem na swoim miejscu. Tu jest dosyć podobna sytuacja, też kolejny filtr skośny, który trzeba wyczyścić.
Także procedura podobna jak tam. No tu akurat mamy wyjątkowo czysty filtr, troszeczkę go trzeba przepłukać, ale w porównaniu do tamtego jest dużo lepiej. Teraz zrzucimy sobie pokrywę, dlatego że trzeba się dostać do y, anody. Anoda. Może nie wygląda za pięknie, ale że ona jest, to znaczy, że, że jeszcze nie jest zużyta, bo mogłoby być tak, że sam korek się wykręci i to by było przykre. Także wkręcamy ją z powrotem. Yy, Teraz napełniamy z powrotem jednostkę, jeżeli chodzi o wodę. Yy, Sprawdzamy odpowietrzenia i właśnie było słychać, jak sobie syknęły, więc uruchomimy sobie pompę jeszcze raz i pozwalamy jej się znowu odpowietrzyć. W tym momencie, jeżeli chodzi o jednostkę wewnętrzną, mamy wszystko zrobione. Czekamy teraz na uruchomienie się jednostki. Przejdziemy sobie na zewnątrz, żeby sprawdzić jej pracę, jeżeli chodzi o wentylatory. Sprawdzimy sobie podkładki, czy nic tam nie popękało. Także zapraszam teraz. W porządku, tak jak słyszymy, sprężarka zaczęła już działać, wentylatory się obracają. Kontrolujemy, w jaki sposób się obracają, czy nie ma jakiegoś bicia. To samo jeżeli chodzi o pracę sprężarki, można to wziąć też na słuch. W tym przypadku jest wszystko w porządku. Kolejna rzecz jest dosyć istotna, kontrola tych podkładek, czy to, co wspominałem, czy nic się w ogóle z nimi nie dzieje, czy nakrętki są. Jeżeli wszystko jest na swoim miejscu, to świetnie. I freony, czy nic tam tutaj nie wycieka. Raczej się to nie zdarza. Gdyby, gdyby coś takiego było widać, to, to byśmy to na pewno wiedzieli. Jest to po prostu tłuste. Słuchajcie, ja uciekam stąd w takim układzie, bo trochę nam tutaj wieje. E, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dosyć ciężkie słowo. E, poza tym dajcie łapkę w górę i widzimy się już niebawem.